Czy Bóg nazywa cię głupcem? Wielu postrzega Boga jako źródło miłości i mądrości. Jednak w Przysłów 12:1 czytamy, że kto nienawidzi upomnienia, jest głupi. Czy to oznacza, że Bóg obraża swoich wyznawców? Kto miłuje karność, miłuje wiedzę, kto nienawidzi upomnienia, jest głupi. Nikt nie lubi być korygowany, to bywa niewygodne i trudne. Jednak ten werset podkreśla, że odrzucanie upomnienia to głupota. W wierze, która ceni prawdę, czy jesteśmy gotowi na wyzwania, czy wolimy utwierdzać się w swoich przekonaniach? Jakie są Twoje odczucia? Czy ten werset skłania Cię do przemyśleń na temat otwartości na korektę? Podziel się swoimi myślami w komentarzach i subskrybuj Święte Sprzeczności po więcej inspirujących treści.